Dzisiejszy odcinek będzie krótki, bo szykuję wielką ekspedycję. Po bułki do sklepu, bo nie mam co jeść. Witajcie na kolejnej wyprawie w nieznane, a więc w Samcu Alfa, serii, gdzie testujemy gry z tak zwanego wczesnego dostępu. Dzisiaj dosłownie zajmiemy się pewną wyprawą, a mianowicie grą The Curious Expedition.
I used to be an explorer. Traveled to distant places, uncharted lands.
To jest historia, jakich w ostatnich latach słyszeliśmy wiele. Dwóch deweloperów pracujących w berlińskim studiu Yager postanowiło zacząć działać na swoim, założyli własne studio i opracowali taki mały, sympatyczny projekt. The Curious Expedition to efekt inspiracji kinem i literaturą przygodową opowiadającą o odkrywcach i podróżnikach. Jest to więc taki symulator odkrywcy, właśnie podróżnika, który wyrusza do nieznanego świata, do nieznanego zakątka Ziemi, żeby szukać tam kontaktu z jakimiś obcymi, prymitywnymi kulturami, żeby szukać tam artefaktów, no i naturalnie na skutek tego zyskać wielką międzynarodową sławę. Autorzy The Curious Expedition, jako że jest ich tylko dwójka, postawili na bardzo prostą, dwuwymiarową oprawę audiowizualną, żeby zamiast dopracowywania grafiki skupić się na samej mechanice rozgrywki. A ta jest dość ciekawa, bo mamy do czynienia z losowo generowanymi mapami, na których dzieją się różne rzeczy. Naszym zadaniem jest oczywiście reagowanie na to, podejmowanie trudnych wyborów, no i zarządzanie zasobami, jakie mamy na daną wyprawę. Jak gra wygląda obecnie, czy jest to ciekawa rzecz, przekonajmy się w krótkim teście wersji obecnej, który zostanie uzupełniony rozmową z T-Bonem, ponieważ to właśnie T-Bon odkrył The Curious Expedition w naszej redakcji. Zaczynamy naszą krótką przygodę z Curious Expedition od wyboru postaci. Te postacie odblokowujemy podczas gry, dlatego część z nich jest jeszcze nieaktywna. Mamy na przykład Karola Darwina, czy chociażby polski akcent Marię Curie. Maria Curie ma wsparcie biskupa, ma swojego wiernego psa, osiołka i parę przedmiotów. Ten początkowy ekran z Curious Expedition kojarzy się z jakimiś takimi klasycznymi grami pokroju Transarctiki, Oregon Trail i paru innych tytułów. Tu tak naprawdę dowiadujemy się tylko, że rywalizujemy z paroma osobami o tytuł największego podróżnika. W obecnej wersji gry ta kampania składa się z sześciu ekspedycji. Początkowo mamy tylko bardzo ograniczony wybór, później będziemy mogli zdecydować, gdzie chcemy się udać. Ważne jest to, że zielona chorągiewka oznacza, że jest to stosunkowo łatwy teren, chociaż w tej grze, jak się szybko okaże, można wtopić, przegrać w niemalże każdym zakątku ziemi. Dobra, tak więc zaczynamy ekspedycję, chociaż jeszcze nie do końca zaczynamy, bo tak naprawdę ustalamy teraz pewne szczegóły. W tej pierwszej ekspedycji możemy tylko otrzymać taką prostą misję, ona bardzo często się powtarza.
Cechą charakterystyczną tej gry jest to, że oczywiście jest ona generowana w sposób losowy, więc za każdym razem otrzymujemy troszkę inny teren. Tak wygląda miejsce naszej pierwszej ekspedycji. Nie jest to jakaś strasznie duża mapa, ale na pewno będzie się tutaj czaiło wiele niespodzianek. Dobra, zaczniemy od tego, że dojdziemy do tej wioski, aby dostarczyć wiadomość. Klikając dane miejsce możemy kliknąć drugi raz, wtedy nasza drużyna zacznie podróżować, albo możemy ręcznie dać travel. W każdym z miejsc w świecie gry otrzymujemy pewne możliwości. Tutaj możemy na przykład dostarczyć ten list. Zabawne jest to, że możemy podejrzeć nasze postacie na tym rzucie tutaj przekrojowym, pokazującym mniej więcej, co się dzieje. Spróbujemy zrekrutować jakąś postać w zamian za dostarczenie listu. W ogóle mm, tubylcy oznaczyli nam na mapie miejsce, gdzie jest jakaś e, świątynia. Możemy zrekrutować wojownika, no być może się przyda, zobaczymy. Automatycznie po rekrutacji zwiększa się nasza pojemność tego, co możemy przy sobie nosić. No i możemy też sprawdzić, jakie tam towary mają um, tubylcy na wymianę. Tak naprawdę na razie nic mi tutaj chyba potrzebne nie jest. Tu odsłoniła się ta świątynia, o której mówiono w wiosce. Teraz tak naprawdę no już możemy podróżować tam, gdzie chcemy. No to może spróbujemy do tej świątyni rzeczywiście się przedostać. Jest to jedyny na razie punkt ciekawy na mapie. Jak widać, to podróżowanie w Curious Expedition um, kosztuje nas punkty, nazwijmy to um, ruchu, chociaż tak naprawdę to są takie punkty zdrowia psychicznego. W, pod tą statystyką autorzy ukryli właściwie połączone elementy potrzeb, jakie mają nasi bohaterowie, zmęczenia um, i wszystkich tych innych czynników, które wpływają na ich stan podczas przeprawy, więc jest jeden tylko współczynnik tak naprawdę, na który musimy zwracać uwagę, kiedy podróżujemy. Żeby dostać się do pewnych miejsc, wykorzystujemy też um, sprzęt. Jeśli nie mamy tego sprzętu, to albo nie możemy przejść daną trasą, albo przejście zajmie nam dłużej. Tu na przykład wykorzystamy jeden sprzęt do wspinaczki. Jesteśmy teraz w świątyni i oczywiście możemy sprawdzić, co jest w środku, bo na tym polega tutaj ta gra. Mamy tutaj bożka i to jest o tyle charakterystyczne, że jeśli weźmiemy tego bożka, zwróćcie uwagę, ta statystyka się zmieni. To jest statystyka, która określa stosunek tubylców do nas, do, do naszej wyprawy. Jeśli spadnie to do zera, to tubylcy mogą nas zaatakować, mogą nie chcieć nas ugościć w wiosce i tak dalej. Poza tym, kiedy bezcześci się jaskinię, zwykle dzieje się coś złego. W tym przypadku pojawiła się jakaś bestia, która, jak widać, ma taki zasięg działania. No i jako że powoli kończy nam się ten podstawowy współczynnik, wrócimy do wioski, żeby po prostu tutaj sobie przenocować.
Niestety, jako że mamy złą opinię, bo już zbezcześciliśmy pewną świątynię, musimy przekazać jakieś pieniądze, żeby móc przenocować. No to powiedzmy, że te pociski, jedna pochodnia, tak wygląda zresztą element handlu wymiennego. Podczas noclegu podeszło do nas dziecko, u którego widać jakąś wysypkę i chce się z nami przytulać. No dobra, to może jednak nie. Straciliśmy troszkę zaufania tubylców, ale jednak wolę nie łapać żadnych chorób. Spróbujmy ruszyć na wschód i może tutaj coś odkryjemy ciekawego. W międzyczasie nasze postacie zbierają motyle, to jest też charakterystyczne, one tam później e, pozwalają nam zdobyć troszkę więcej sławy. Takie to są po prostu dodatkowe przedmioty, które zbieramy. W sytuacji, kiedy kończy nam się ten współczynnik um, odpowiadający za stan naszej ekipy, możemy wykorzystać pewne przedmioty, na przykład zjeść czekoladę, czy tam rozdać czekoladę naszym ludziom. Trafiliśmy na jakiegoś bożka i twarz sugeruje, że jest to jakiś mega troll. Nie wiem, mi ta twarz się tak kojarzy z trollface'em. Oczywiście jako czcigodni podróżnicy z zachodu ograbimy to w całości. I tutaj zaczynają się problemy. Pojawiła się grupa wojowników, którzy za kradzież chcą, abyśmy im zapłacili. No i w tej sytuacji możemy spróbować zapłacić. Zobaczymy, co będą chcieli, czy uda mi się wykpić. No i kiedy kończy nam się ten współczynnik um, dobrego samopoczucia, dzieją się złe rzeczy. Na przykład jedna z naszych postaci uciekła prawdopodobnie. Rozpętał się jakiś pożar, trzeba uciekać. Kolejna postać umiera. Niestety moja drużyna dowodzona przez Marię Curie y, chyba nie osiągnie wielkich sukcesów. I dodatkowo zostaliśmy zaatakowani przez jakąś panterę. I to jest okazja, żeby pokazać system walki, y, który polega na tym, że każda z postaci ma jakieś tam współczynniki y, i my rzucamy kośćmi, jak gdyby, losujemy pewne współczynniki i na tej bazie możemy dostosować naszą taktykę. No i jak widać, walka nawet z jakimś pojedynczym zwierzęciem łatwa nie jest. Dobra, na szczęście moją drugą ekspedycję uda mi się zakończyć. Pokażę wam, na czym to polega. W każdej wyprawie musimy znaleźć taką oto złotą piramidę, której teraz nie widzicie, bo rozpętałem tutaj jakąś plagę, bezczeszcząc pewną świątynię. No ale tak czy inaczej, co mnie to obchodzi, <laughs> wracam do domu ze skarbami.
No i w takim przypadku możemy zakończyć ekspedycję. W późniejszych ekspedycjach, żeby dostać się do świątyni, często trzeba znaleźć jeden albo więcej artefaktów. Odnieśliśmy triumf i możemy wybrać sobie taką cechę postaci, która przyda się w-, na przyszłość. Mamy podsumowanie wyników, jeśli chodzi o sławę naszych podróżników. Jak widać, jestem ostatni, ale mogę to poprawić jeszcze tym, że teraz mamy opcję sprzedania, mm, tych elementów, które zebraliśmy, tych artefaktów ciekawych z punktu widzenia antropologicznego. Możemy je też zostawić, ale możemy też sprezentować je muzeum. Widzicie, że tutaj zwiększa to sławę, tu zwiększa to nasze fundusze, no i w pewne przedmioty bardziej opłaca się sprzedać, inne bardziej opłaca się dać do muzeum. Druga ekspedycja to już, tak jak mówiłem, wybór. Możemy przedostać się do tej bardziej wymagającej krainy albo kontynuować przygody w tych, powiedzmy, lżejszych krainach, które, jak widzieliście, też wcale łatwe nie są. Przed tą wyprawą powinniśmy dostać więcej opcji. Możemy na przykład zrekrutować, e, szkockiego żołnierza, no i na szczęście kupić sprzęt. Tutaj muszę przyznać, że tego sprzętu czasami jest mało, chciałoby się go chyba trochę więcej zobaczyć. Zasada jest ta sama, musimy dostać się do Złotej Piramidy, ale tak naprawdę po drodze zebrać jakieś artefakty, bo inaczej nie będzie nam się to opłacało. W dotarciu do tej piramidy pomaga nam teoretycznie kompas, który jest u góry po prawej w rogu ekranu. Tyle tylko, że jego działanie jest uzależnione od terenu, od tego, ile terenu zbadaliśmy, jakie umiejętności ma nasza postać, więc wyjściowo jest on bardzo niedokładny. No to jest taka specyfika Curious Expedition, że nie da się tej ekspedycji przerwać samemu, kiedy już na przykład mamy jakieś tam dobra. Można się z tym zgodzić, można się z tym nie zgodzić, jest to dość specyficzny model rozgrywki. Tu ciekawa opcja, jako że mamy sztalugę i płótno i nasza postać się specjalizuje w takiej czynności, możemy namalować świątynię i później taki obraz sprzedać. I chyba ekspedycja się uda, bo dotarłem do miejsca, tak, jest Złota Piramida. No i w tym momencie możemy tam jeszcze próbować wykorzystać ostatnie ruchy, żeby na przykład zebrać motyle czy coś takiego, ale ja i tak już tutaj dość długo siedziałem, także kończymy. No i jak widać, dzięki zdobytym artefaktom wysuwamy się na prowadzenie, chociaż tak naprawdę mamy zerowe fundusze, więc muszę też troszkę przeznaczyć na to. Podczas odpoczywania w wiosce tym razem namalujemy sobie obraz jednego z lokalnych mieszkańców i sprzedamy im go w zamian za towary. To jest po prostu sztuka handlu.
No i tak wygląda mniej więcej Curious Expedition. Oczywiście jeszcze, tak jak obiecałem, e, krótka rozmowa z Tibonem na temat gry, na temat tego, co on myśli e, o niej. Powiedz mi, co ci się podoba w Curious Expedition?
Tematyka, głównie tematyka. Jakiś czas przed premierą wczesnego dostępu tej gry przeczytałem Zaginiony świat Artuna, Artura Conana Doyle'a. To miałem ochotę właśnie zagrać w grę, w której możemy eksplorować jakieś nieznane krainy i odkrywać egzystujące tam zwierzęta na przykład.
Jakie masz wrażenia z, z, z grania w tą obecną wersję?
Myślę, że z racji, że gra nie ma raczej takiej stricte fabuły wytyczonej, tylko raczej jest to typowy roguelike. Jest to dość urokliwe, ponieważ ten główny cel każdej ekspedycji, czyli dotarcie do tej złotej piramidy, on tak naprawdę jest tylko pretekstem, ponieważ naszym prawdziwym celem jest zdobycie jak największej liczby artefaktów.
Odnośnie takich samej mechaniki jest coś, co ci nie pasuje albo co, co ci się bardzo podoba, bo na przykład walka jest dość nietypowa z...
Tak, kupując grę liczyłem po części, że będzie jednak jakaś inspiracja, jeśli chodzi o turowy system z Heroes of Might and Magic, ale poszli w inną stronę. Jest to ich wybór, moim zdaniem można było to lepiej rozwiązać, ale nie jest to szczególny minus gry, w której walka nie jest jednak centralnym punktem. Ja chciałbym zobaczyć więcej elementów, wydarzeń związanych z twórczością Lovecrafta. Góry szaleństwa arktyczne byłoby fajnie właśnie zbadać. <laughs>
The Curious Expedition to jeden z bardziej sympatycznych projektów, jakie ogrywałem w ramach tego programu, więc z całego serca mogę go polecić, tym bardziej, że nie jest to gra droga, będzie kosztowała docelowo piętnaście dolarów, a więc te tam pięćdziesiąt sześćdziesiąt złotych w przeliczeniu na złotówki. Co ważniejsze, autorzy planują wypuścić pełną wersję latem tego roku. Już większość tych takich najważniejszych elementów w grze się znajduje. Teraz chodzi głównie o równoważenie tych poszczególnych aspektów. No i oczywiście pozostaje dodawanie nowej treści, nowych właściwości. Trzeba przyznać, że autorzy bardzo regularnie wypuszczają aktualizacje. No, w zasadzie ten odcinek był nagrywany parę dni temu i już w międzyczasie zdążył się pojawić patch wprowadzający tam parę małych elementów. Tak więc bardzo pozytywny odcinek Samca Alfa. Dziękuję bardzo za uwagę, do usłyszenia i do zobaczenia.